Chcesz mojej rady? Nie wolno troszczyć się o innych ludzi. To tylko przeszkody na twojej drodze. Zaczniesz myśleć o tym, co czują przeszkody i nie żyjesz. Gdybym zważała na kogo lub cokolwiek, dawno byłoby po mnie. Talentu ci nie brakuje. Pytanie, czy masz pazur i instynkt zabójczyni.
Myślała, że ma wszystkich w garści.
Infantylne, nieadekwatne. Już tu nie pracujesz. Czemu wydajesz dźwięki?
Zacięła mnie pani. Kto igra z losem, musi się liczyć z jego ironią.
You won't admit you love me, and so how
Masz może ogień?
to know? You always tell me.
Usunąć.
Nie chcę robić sceny.
A ja chcę i to strasznie. Zwracam uwagę, że jestem na obcasach wysokich.
Jak masz na imię?
Cruella.
If you can't make your mind up, we'll never get started.
Chcę zrobić zadymę. Wchodzisz?
Kto nie rozrabia, ten nie żyje.
Being parted.
Ty cholerna!
Lubisz jechać po bandzie, nie?
Tak, kochana, nawet sobie nie wyobrażasz.
Porwała moje psy.
Musi jej pani strasznie nienawidzić.
Kazała mi wybierać ona czy ja. Więc ja oczywiście.
Czeka nas jeszcze masa okropności. Obiecuję.
Cruella.
Perhaps.